I hej, cześć, siemano, z tej strony MaklerGames, witam was bardzo serdecznie w kolejnym poradniku. W dzisiejszym poradniku wam pokażę właśnie, jak zrobić e, blastera, między innymi jak właśnie zdobyć ten pierwszy kit właśnie, który umożliwia wam właśnie rozpoczęcie ogólnie upgrade'owania, czyli zdobywacie pierwszy Rayguna, potem go zalewacie dowolnym płynem, zależnie jakiego, jaki upgrade chcecie. W tym przypadku będę wam właśnie pokazywał, jak zrobić Rayguna M K dwa X. I właśnie, aby zacząć, musicie pierw zlokalizować cztery monitory i to będziecie robili za każdym razem. Jak widzicie, pierwszy się znajduje w tym miejscu, w um, serwerowni E M P D, drugi znajduje się w diner, czyli w jadalni. Jak widzicie, one się nie palą. Któryś z nich będzie się palił, ponieważ jak już mówiłem, są cztery, więc szukacie który. I właśnie w odpowiedniej kolejności musicie je, je naładować duszama, duszami mm, zombie. Jak widzicie, mój się palił w tym miejscu, w żółtym domku. Jak już mówiłem, są cztery monitory, one się randomowo w waszej grze, wasz pierwszy monitor mo-, może na przykład być w jadalni. Jak widzicie, mój pierwszy był w żółtym domu. Wciskacie kwadrat i właśnie otrzymujecie taki, em, komunikat, że musicie wymagać wymaganie naładowania, czyli musicie naładować właśnie duszami zombie. Gdy już to zrobicie, otrzymacie numer. Zapiszcie sobie go, bo to jest, ponieważ ten numer jest bardzo ważny. Jak widzicie, w mojej grze mój numer był, e, cztery, więc sobie zapiszcie czwórkę, załóżmy, gdy u wa-, zależnie u was oczywiście jaki numer będzie. Przechodzicie, szukacie kolejnego monitora, jak już mówiłem, są cztery na mapie. A jako że mój był pierwszy ten, idę sprawdzić kolejny. Kolejny się właśnie znajduje w, e, przy wyjściu do ośrodka, jak widzicie, on się nie palił, lecz mój drugi monitor był właśnie w sterowni E M P D. Jak widzicie, pali się, wciskamy kwadrat i teraz wystarczy tylko naładować, e, duszami zombie, czyli robicie znowu to samo. Zabijacie zombie, boom, około dziesięć do może piętnastu zombie zabijacie, otrzymujecie numer i w moim przypadku to był, e, pięć, więc już mamy cztery pięć. Jak już mówiłem, są cztery monitory, więc cztery numery. Za każdym razem, gdy po prostu skończycie, otrzymujecie komunikat, że numer zdobyty, jak widzicie, piątka, więc już mamy cztery pięć. Jeszcze brak nam tylko dwa, e, numery, a zostało nam oczywiście do naładowania tylko dwa numery. Znowu sprawdzam ponownie właśnie spawn, ponieważ mógł być tutaj, lecz wiem, że na sto procent jest w jadalni, ponieważ w jadalni jest jeden z monitorów, który jakby... Ogólnie monitory nie, nie, nie zmieniają lokacji, lecz, y, s-, y, jakby numery są, są zmieniane i kolejność ich naładowania, pamiętajcie o tym, więc w mo-, mojej grze było tak, w waszej grze może być inaczej. Jak widzicie, zdobyłem siódemkę, ładując je w jadalni monitor, więc został mi ostatni tylko, który znajduje się na spawnie, ponieważ on jakby był ostatni, ponieważ wiem o tym, ponieważ już <laughs> pozostałe naładowałem. I jak widzicie, przechodzi, przechodzę właśnie do czwartego monitora, ładuję go i mam, i mam w tej chwili właśnie cztery numery, więc teraz wystarczy, że podej-, podejdę do konsoli i wklepię te numery. Jak widzicie, zabijając ostatniego psa, zakończyłem i otrzymałem numer, który jest trójka. Czyli mój kod wychodzi na cztery pięć siedem trzy i dzięki temu wiem, jak, jaki jest kod, więc mogę teraz pójść i go wprowadzić.
Gdzie go wprowadzacie? Właśnie w pokoju operacyjnym, tutaj właśnie jak widzicie wciskacie, macie numer od jeden do dziewięciu, czyli jak już mówiłem, w moim przypadku było cztery, pięć, siedem, trzy. Jak się ob-, obrócicie sto osiemdziesiąt, jak widzicie, za mną jest taka szafka, która jest zamknięta, ale oczywiście w-, po wprowadzeniu, e, tutaj Enter, czyli po, po wprowadzeniu kodu, ta szafka się otwiera. Jak widzicie, otrzymujemy prototyp, który będzie Wam potrzebny, niezbędny właśnie do ulepszenia Rayguna i jakby od tej pory sobie możecie wybrać, który chcecie, czy chcecie, e, elektryczny upgrade, czy chcecie, e, jakiś tam niebieski upgrade i tak dalej, wiecie o co chodzi. W tym przypadku, jak już mówiłem, będę pokazywał, jak zrobić właśnie niebieski upgrade, czyli, e, Blaster Mark dwa X. A więc przejdźmy może do, do pierwszego kroku, jak zacząć oczywiście upgrade'ować. A więc zależnie jaki robicie upgrade, w tym przypadku Wam pokazuję ten niebieski zimowy, więc w tym przypadku będziecie potrzebowali ulepszenia na broni, które się nazywa Cryo Freeze, czyli te takie zimowe, wiecie o co chodzi, dokładnie mówiąc, y, kryozamrażanie, ponieważ robicie ten taki niebieski Raygun właśnie, który się składa z lodu. A więc pierwszym krokiem jest zlokalizować właśnie skrzyni, która, która ma jakby taką poświatę lodu, tak jakby, nie wiem, taka para niebieska się unosiła właśnie. Są trzy lokacje, jeden, jedna jest, pierwsza lokacja znajduje się jakby w pokoju przesłuchań, dokładnie nie wiem gdzie, ale bardzo łatwo to znaleźć, więc podchodzicie po prostu do szafek i szukacie takich, takiego niebieskiego dymu, naprawdę bardzo łatwo to zauważyć. Jak widzicie, jak widzicie, przy tej szafce nie ma takiego dymu, ale jak już przejdziemy, przeszłem do trzeciej lokacji, właśnie w, ogólnie w kom-, pokoju operacyjnym, jak widzicie, otrzymałem właśnie tą szafkę, która miała ten, y, dym niebieski. Jak widzicie, bardzo łatwo, nie macie szans, że to przeoczycie. Podchodzicie, strzelacie właśnie z broni, która ma Cryo Freeze, czyli ma te ulepszenie. Dzięki temu ta szafka się otwiera, podnosicie właśnie tą butelkę i teraz przechodzicie do kolejnego kroku. Kolejnym krokiem jest, ym, zabicie powiedzmy takich trzech zam-, zam-, zamrożonych zombiaków właśnie, które się spawnują w generatory, w pomieszczeniu, które się nazywa generatory, więc przechodzicie do pomieszczenia generatory i g-, gdy właśnie zrespi się taki zombiak, jak widzicie, jakby strzelacie go raz i bum, i go zabijecie z noża, dzięki temu z niego wypada taka zamrożona niebieska krew. Lecz u mnie, jak widzicie na ekranie, coś się zepsuło i tak naprawdę ja tej krwi nie widziałem, chociaż wiem, że ją podnosiłem, ponieważ gdy zabiłem tego zombiaka, walnąłem go z noża i słyszałem, jak ta krew upada i słyszałem, jak ją podnoszę, więc, y, tak, musicie tak zabić trzy razy zombiaka. Gdy już to zrobicie, właśnie Rushmore wam powie, że musicie zanieść te, te próbki do sterowni E M P D, dzięki temu, e, ona się zamrozi i w tej chwili po prostu, e, musicie zabić około trzydziestu zombiaków, e, w tym kółku, nie opuszczając tego kółka. To jest jakby też taki generalny ostatni krok, więc, e, upgrade jest naprawdę prosty. Jak widzicie, używacie granata i zabija wszystkie zombiaki, więc, e, nie musicie oczywiście używać granata, możecie używać jakiejkolwiek broni chcecie, ale gdy już to zrobicie, bum, podnosicie to i macie tą fiolkę naładowaną właśnie za zamrożonym płynem z zombiaków.
dwa X. Stary, dobry amerykański know-how.
Tak jest, stary dobry amerykański know-how, czyli wie jak. Jak widzicie, podchodzicie i macie niebieską broń, właśnie niebieski blaster marek M, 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 M K dwa X, który jest naprawdę potężny, ponieważ wali full auto, więc tak długo jak trzymacie, tak długo będziecie strzelać, nie strzelacie seriami, nie strzelacie pojedynczym strzałem, po prostu full auto, więc jak widzicie, jest potężny. E, ludzie mówią, że to jest jeden z najsłabszych, ponieważ po pierwsze ma bardzo duży recoil, więc trzeba go kontrolować. I druga rzecz, e, podobno odpada szybko po czterdziestu rundach. Ogólnie jak go ulepszycie, otrzymujecie akimbo, czyli otrzymujecie podwójny dual ray gun, czyli tak naprawdę macie podwójny ray gun, który jest naprawdę, ma spory recoil, jest trochę niecelny poprzez to, więc jest silny, tylko jak umiesz trafiać, to wtedy, wtedy jest ok, ale jak nie, jak nie umiesz kontrolować tego recoila, to będzie jeden z najgorszych raygunów, jeśli, jeśli oczywiście on nie jest dla ciebie. Każdy raygun oczywiście różni się, jak widzicie, w tym przypadku ten jest podwójny, inne strzelają różnymi innymi <laughs> wiązkami elektrycznymi, elektronicznymi, ten w, w tym przypadku strzela full auto, jest naprawdę potężny, jak już mówiłem. Zabija około czterdziestej rundy, już przestaje powoli zabijać zombiaki, więc no moim zdaniem nie jest najlepszy, bo na przykład jeden z raygunów ma nieskończoną amunicję, tak jest, dobrze słyszycie, nieskończoną amunicję, więc niektóre są mniej dobre, niektóre są O P, a niektóre są słabsze. Moim zdaniem ten jest taki średniak, bo no spójrzmy prawdzie w oczy, żadne Wonder Weapon tak naprawdę nie jest słabe, no każda gra, każda, każda Wonder Weapon w zombie jest bardzo dobra, czy, ta, czy te słabsze, czy, czy te gorsze, będą cię zazwyczaj ratowały w tych tragicznych sytuacjach, kiedy utkniesz. No tak czy inaczej, cały Raygun wygląda kozacko, więc y, mam nadzieję, że się tutaj nauczyłeś, jak robić ten Raygun. I generalnie do easter egga nie jest potrzebny żaden Raygun, więc y, jakby nie musicie robić, aby zrobić główną misję tutaj na, na tej mapie. Tak czy inaczej chciałem wam pokazać, abyście się nauczyli. Jeśli się nauczyłeś czegoś, zostaw lajka, naprawdę pomóż mi tutaj, ponieważ to tylko zajmie tobie sekundę, a mi bardzo dużo pomoże. I tak czy inaczej dzięki za poświęcone swoje kilka minut w tym dniu na ten film. No i subskrybuj kanał, aby właśnie otrzymywać najnowsze informacje w Black Ops cztery oraz generalnie właśnie robimy takie poradniki na temat zombie, Blackout i tak dalej. Więc jeśli coś z tego Cię zainteresuje, warto kliknąć właśnie subskrybuj, aby tutaj zostać kolejnym subskrybentem tego kanału. Tak czy inaczej nie będę was tutaj przedłużał, przytrzymywał i do następnego. Na razie, Makler out.
Did you really think you could contain me?
Show them no mercy! They ain't backing down, Tack.
Play new content first on P S four.
PlayStation.